And I'm disappointed in President Putin. I'm very disappointed at what happened. Disappointed in him, but I'm not done with him, but I'm disappointed in him.
Rozczarowanie. Tego słowa Donald Trump coraz częściej używa w stosunku do Władimira Putina. Prezydent U S A na miniony poniedziałek zapowiedział ważne ogłoszenie w sprawie Rosji. Co ogłosił Donald Trump i czy podejście amerykańskiego prezydenta do Rosji się zmienia? O tym opowie Andrzej Kohut, ekspert O S W. Takich wypowiedzi Trumpa, jak te przytoczone we wstępie, jest więcej. Chociażby tutaj mówi: słyszymy dużo bzdur ze strony Putina.
We get a lot of bullshit thrown at us by Putin, if you want to know the truth.
On cały czas jest bardzo miły, ale to wszystko okazuje się bez znaczenia.
He's very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
Trump wszedł w taki okres rozczarowania tymi relacjami z Władimirem Putinem i to się zaczęło odbijać chociażby w jego wpisach na mediach społecznościowych, na platformie Truth Social, gdzie coraz częściej pisał, że Putin jest szalony, że zwariował, bo bombarduje ukraińskie miasta, że nie widzi żadnego postępu w tych rozmowach z Putinem. Takie komentarze zresztą pojawiały się ze strony Trumpa chociażby po rozmowach telefonicznych z Putinem, tych ostatnich.
Taką wypowiedź Trump powtórzył także w ostatni poniedziałek. Amerykański prezydent powiedział: zawsze po rozmowie z Putinem mówię, że była to dobra rozmowa, a potem na Kijów i inne miasta są wystrzeliwane rakiety.
And I always hang up and say, well, that was a nice phone call. And then missiles are launched into Kiev or some other city. I said, that's strange. And after that happens three or four times, you say, the talk doesn't mean anything.
I gdy to się dzieje kilka razy, zastanawiasz się, czy te rozmowy cokolwiek znaczą.
Do tego rozczarowania Putinem ze strony Trumpa oczywiście walnie przyczynia się fakt, że te negocjacje nie postępują naprzód. Pokój pomiędzy Ukrainą a Rosją nie wydaje się bliższy. Rosja coraz bardziej, to jest oczywiste, gra z Trumpem na czas i nie oferuje realnych koncesji. Ale pojawiła się taka teoria, czy takie komentarze ze strony otoczenia Trumpa, że istotnym, przełomowym być może punktem w tej relacji Putina i Trumpa była niedoszła, niedoszły szczyt w Stambule, podczas którego Trump miał się pojawić osobiście. Trump był wówczas na Bliskim Wschodzie podczas swojej wizyty i Trump bardzo chciał, zależało mu na tym, aby na tym szczycie pojawił się również Władimir Putin. Władimir Putin na to zaproszenie nie odpowiedział, czym Trump, tak głoszą niektóre doniesienia, poczuł się osobiście rozczarowany i to również może się przyczyniać do tego, w jaki sposób dziś patrzy na Putina i na przyszłość tych relacji z Rosją.
Jednak czy za tym wszystkim idą konkrety? Na miniony poniedziałek Trump zapowiedział ważne ogłoszenie w sprawie Rosji. Co więc ogłosił prezydent U S A?
Po pierwsze, to nowy mechanizm wsparcia dla Ukrainy,
który w dużym uproszczeniu będzie polegał na tym, że to państwa europejskie, europejscy sojusznicy w NATO będą przekazywali Ukrainie uzbrojenie, natomiast Amerykanie uzupełnią te braki, które powstaną w uzbrojeniu państw europejskich. Europejczycy zaś sfinansują te zakupy w amerykańskich koncernach zbrojeniowych. Krótko mówiąc, Amerykanie będą dalej użyczali swojego sprzętu, natomiast wszelkie koszty spadną na państwa europejskie.
To w dużym uproszczeniu. Szczegóły tego mechanizmu są wciąż opracowywane. Nie wiadomo za to, co dalej z bezpośrednim amerykańskim wsparciem dla Kijowa. Amerykanie wciąż nie wykorzystali ponad dwóch miliardów dolarów z pakietu pomocowego dla Ukrainy uchwalonego w zeszłym roku. Trump w poniedziałek nie ogłosił nic w tym temacie. Prezydent U S A ogłosił za to swego rodzaju ultimatum wobec Rosji. Według Trumpa, jeżeli w ciągu najbliższych pięćdziesięciu dni Rosjanie nie zawrą z Ukrainą porozumienia pokojowego, to wprowadzi on sankcje wtórne na Rosję.
Oznaczałoby, że partnerzy handlowi Rosji, państwa kupujące od Rosji surowce naturalne, zostałyby obłożone cłami. Donald Trump mówił o cłach stuprocentowych, choć należy pamiętać, że w tej chwili w Kongresie jest procedowana ustawa, tak zwana ustawa Grahama i Blumenthala, dwóch senatorów, jednego republikańskiego, drugiego demokratycznego, która zakładała jeszcze wyższy poziom tych ceł wtórnych. Te, tam była mowa o pięciuset procentach. Tutaj trzeba zaznaczyć, że na skutek presji samego Trumpa ta ustawa została nieco złagodzona. Jej pierwotny tekst zakładał pewien automatyzm, to znaczy gdyby weszła ona w życie, to automatycznie partnerzy handlowi Rosji zostaliby obłożeni tak wysokimi cłami, a to potencjalnie mogłoby spowodować ogromne komplikacje w światowym handlu, bo te, te, te cła wtórne dotknęłyby między innymi Chin czy Indii. Natomiast na skutek presji Trumpa decyzja ma być po stronie prezydenta, to znaczy ta ustawa będzie tylko dawała Trumpowi kolejne narzędzia, żeby tą presję na Rosję wywierać, natomiast to on ostatecznie zdecyduje, czy z tego, z tej możliwości skorzystać. Oczywiście, jeśli ta ustawa wejdzie w życie, na razie jest w Senacie, przed nią cała ścieżka legislacyjna. Już po konferencji Ruttego i Trumpa media amerykańskie podawały sprostowanie ze strony jednego z przedstawicieli Białego Domu, że Donald Trump w swojej wypowiedzi miał na myśli nie tylko cła wtórne, ale również cła, które miałyby zostać nałożone bezpośrednio na Rosję, co jednak trzeba zaznaczyć, nie miałoby aż tak dużego znaczenia z racji na to, że ten handel pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi jest bardzo niewielki, on jeszcze znacząco zmalał po dwudziestym drugim roku.
Jak należy zatem ocenić poniedziałkowe zapowiedzi Trumpa? Czy są one w jakikolwiek sposób przełomowe?
Myślę, że to, co usłyszeliśmy podczas Tej konferencji prasowej czternastego lipca jest pozytywne z perspektywy Europy czy z perspektywy Ukrainy, natomiast trudno mówić o przełomie. Przed tą konferencją wiele osób spodziewało się, że jednak padną bardziej istotne deklaracje, na przykład Trump ogłosi pakiet wsparcia bezpośredni ze Stanów Zjednoczonych dla Ukrainy albo powie już o jakichś konsekwencjach wobec Rosji, na przykład wspominanych sankcjach wtórnych. Natomiast Donald Trump zareagował zdecydowanie bardziej zachowawczo, mimo tego zaostrzenia retoryki wobec Putina, któremu nie szczędził gorzkich słów. Tak naprawdę wciąż stara się tego Putina zanadto nie rozdrażnić. Ta, ta pomoc ma być przede wszystkim pomoc dla Ukrainy pod postacią uzbrojenia, ma być przede wszystkim z Europy. Amerykanie mają w znacznie mniejszym stopniu przykładać do tego rękę niż to miało miejsce w przeszłości. To oczywiście może również wynikać z uwarunkowań wewnętrznych. Wsparcie dla Ukrainy jest bardzo niepopularne w części tej bazy MAGA, bazy wyborców Donalda Trumpa i on musi również to brać pod uwagę w swoich kalkulacjach. Być może również dlatego tak mocno starał się przedstawić to, co będzie się działo w ramach tego nowego schematu pomocy Ukrainie jako dobry interes z perspektywy amerykańskiej. Amerykański sprzęt zostanie sprzedany, Europejczycy za to zapłacą. To jest ten komunikat, który Trump chciał przekazać amerykańskim wyborcom. Również jeżeli chodzi o tą kwestię sankcyjną czy kwestię ceł, ta, te działanie Trumpa jest bardziej zachowawcze niż moglibyśmy się spodziewać. Termin pięćdziesięciodniowy dosyć odległy. Trump dodatkowo już w przypadku innych ceł, które nakładał na, na poszczególne państwa, pokazywał, że te terminy potrafią być bardzo elastyczne i mogą być wydłużane. W związku z tym niestety może się to ultimatum, quasi ultimatum okazać nieskuteczne. Rosjanie również mogą założyć, że te groźby ze strony Trumpa wcale nie są ostateczne i drugiego września być może nic się nie wydarzy. Obserwując cały ten proces, mam wrażenie, że wciąż nie zmieniło się, nie zmieniły się fundamentalne założenia Trumpa, to znaczy, że ostatecznie z Rosją trzeba będzie się porozumieć, że preferowanym rozwiązaniem jest osiągnięcie jak najszybszego pokoju na Ukrainie. Natomiast te pierwsze miesiące negocjacji pokazały Trumpowi, że ten cel wcale nie jest tak bliski, jak mu się wydawało i że bez wystosowania pewnego rodzaju presji wobec Rosji nie będzie łatwo go zrealizować. W związku z tym to, co obserwujemy teraz, to etap testowania różnych instrumentów, gróźb, które Trump może wobec Rosji wystosować i obserwowania rosyjskiej reakcji Czy uda się ten cel przybliżyć?
Więcej na ten temat można przeczytać na o s w kropka waw kropka p l. Tam zamieściliśmy dokładną analizę rosyjskich reakcji na ultimatum Trumpa. Zapraszamy do subskrybowania, kolejne materiały już wkrótce.